Nie, moi drodzy, to nie jest żart. LEGO Masters Polska powraca i pierwszy odcinek piątego sezonu właśnie tego programu jest już za nami, także nie mogę nic innego jak was zaprosić na analizę, omówienie, streszczenie, nazywajcie to jak chcecie, pierwszego odcinka piątego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters, oczywiście pod tytułem Kierunek Polska. Zapraszam. Tak jak w poprzednim czy 2022 roku, pora wyjaśnić, o co chodzi z tą planszą na początku materiału. Mowa oczywiście o prawach autorskich oraz prawie cytatu, gdyż jak robiłem analizy odcinków z trzeciego oraz czwartego sezonu, to oczywiście TVN bądź producent Endemol Shine Polska składały roszczenia dotyczące praw autorskich, co oczywiście sprawiło, że moje materiały, które zostały opublikowane, zostały zablokowane na dzień, maksymalnie 2 dni. Oczywiście nie mogłem być sobą, więc wysłałem odpowiednie sprzeciwy przez YouTube Studio, które zostały rozpatrzone pozytywnie i dzięki temu materiały zostały przywrócone na mój kanał po około jednym dniu, maksymalnie 2 dniach. Gdyż oczywiście nie może to tak wyglądać, że taka stacja telewizyjna, jaką jest TVN, która wykorzystuje materiały czy to z YouTube'a, TikToka w celu prezentowania jakiegokolwiek influencera, są korzystane na prawie cytatu. I osoba, która robi omówienie odcinka, na przykładzie mojej osoby, która omawia odcinek LEGO Masters, to oczywiście korzysta z dostępnych materiałów na prawie cytatu, a oczywiście fragmenty odcinków są dostępne czy to na Instagramie LEGO Masters TVN, czy na kanale w serwisie YouTube TVN Talent Show. Więc jeżeli powtórzy się podobny incydent tak jak w zeszłym czy 2022 roku, no to oczywiście wiadomo, będę dalej wysyłał sprzeciwy z wiadomo jakiego powodu, gdyż chciałbym, żeby te analizy, omówienia, streszczenia tych odcinków były podane wszystko na tacy, żebyście mieli co oglądać i już bez przedłużania przejdę do głównej części materiału. Na start zaczniemy oczywiście od czołówki, która się zmieniła ze względu na to, że piąty sezon zyskał podtytuł Kierunek Polska i w mojej ocenie czołówka wypada nie najgorzej. Potem otrzymujemy sketch wraz z rozpoczęciem nowego piątego sezonu LEGO Masters Polska, a także przywitanie się z uczestnikami przez prowadzącego Marcina Prokopa oraz przez jurorów Paulę Lisowicz oraz Aleksandrę Adamską. Potem oczywiście było przedstawienie składu jurorów od deski do deski, no w sumie to bardziej w skróconej formie, ale jednak tutaj zostało zawarte dużo informacji, ale zresztą możecie się dowiedzieć chociażby z poprzednich materiałów związanych z LEGO Masters. Zaczniemy od pierwszego zadania, które jest w sumie jedynym zadaniem w tym odcinku, no i też nie bez powodu będzie troszeczkę o tym na sam koniec, a tym zadaniem będzie wcielenie się we władców marionetek przez uczestników. Potem był oczywiście mini segment reklamowy, InPost, paczkomat, gdyż to właśnie paczkomat był wskazówką, gdyż właśnie w środku była paczka z figurką do odwzorowania. A jakie figurki czy też konstrukcje uczestnicy otrzymali? Ania i Paulina otrzymali Konika, Bemianin i Mateusz rycerza, Maja i Arek jaskółkę, Norbert i Patryk koniczynkę, Michał i Mateusz żabę, a bardziej płaza oraz Ania i Krzysztof otrzymali czarownika. Te prace oczywiście zostały później ocenione przez jurorów i patrzyli tutaj m.in. na technikę, kreatywność, a także był wymagany minimum jeden ruchomy element, żeby nadać takiej dynamiki. I wszystko na papierze jest pięknie, ładnie, tak jak w poprzednich sezonach, poza pewnym szkopułem, a mianowicie po tym odcinku jedna z par musiała odpaść, co oczywiście było zaskoczeniem z tego względu, iż w poprzednich sezonach tak nie było, a uczestnicy mieli na wykonanie tego zadania aż 8 godzin, a także był dostępny tak zwany mobilny brick pit. Oczywiście po ocenie przez jurorów te prace zostały poddane przedstawieniu trzyaktowym, gdzie będą wystawiane po dwie kukiełki uczestników wraz z kukiełką księżniczką Oli Adamskiej. Oczywiście tradycyjnie jak w poprzednich sezonach, w pierwszych odcinkach było opowiadanie historii uczestników zarówno przez budowanie konstrukcji, jak i również przez mówienie o nas samych. A będąc już przy pracach uczestników, a raczej ocenie przez jurorów, to zaczniemy od pracy Mai i Arka, która przedstawiała jaskółkę przypominającą człowieka, mianowicie pół dziewczynkę, pół jaskółkę. Praca ta została pozytywnie oceniona przez jurorów, m.in. przez wzgląd ruchomych elementów, m.in. dzioba, czy też nadanie ekspresji. Według mnie praca prezentuje się całkiem spoko. Norbert i Patryk zbudowali koniczynkę, wróć koniczyna, który prezentuje się całkiem dobrze według mnie. Oczywiście praca została oceniona tak 50-50, m.in. przez wzgląd braku pewnych animacji, których mogłoby być więcej, oraz to, jak Ola Adamska podsumowała tą pracę, że jest z lasu jak nic. Bemianin i Mateusz zbudowali rycerza, dokładniej rycerza Dontoniona, który prezentuje się oczywiście znakomicie. Praca została oceniona również bardzo pozytywnie przez jurorów, chociażby ze względu na detale rycerza, czy też imponującą animację emocji z wesołego na złego, czy też odwrotnie. Ania i Paulina zbudowali konika, który prezentuje się całkiem znakomicie, patrząc oczywiście na to, jak to zostało odwzorowane, i praca również spotkała się z pozytywnym przyjęciem jurorów, m.in. za animację ruchomych kopyt, czy też dbałość o szczegóły, bądź też detale. Ania i Krzysztof zbudowali czarownika, a bardziej czarodzieja Marsa Szczynosa, który prezentuje się nawet ok. Oczywiście praca to została oceniona przez jurorów pozytywnie, ale o tym będzie nieco później, ale tutaj pewne rzeczy zostały dostrzegane, m.in. animacja wąsa, która została również oceniona pozytywnie wraz z kotłem z wyskakującymi uśmiechami. Na koniec Michał i Mateusz zbudowali żabkę, a bardziej płaza, a dokładniej żabę zamieniającą się w księżniczkę, i ta praca została oceniona pozytywnie, m.in. przez wzgląd żaby, której mechanizm animacji jest bardzo dopracowany, a także przez pryzmat właśnie księżniczki. Oczywiście pojawiła się taka malutka tyci pomyłeczka, otóż zabrakło większych zębów dla żaby, gdyż oczywiście były za małe. Mimo tego sama praca prezentuje się, jak już wspomniałem, znakomicie.
Zanim zaczęło się przedstawienie, to oczywiście zostali przedstawieni goście specjalni, mianowicie Ola Radwan oraz Martin Fitch. Gdzie to właśnie przy przedstawieniu Ola Radwan była odpowiedzialna za wsparcie dubbingu, a Martin Fitch był odpowiedzialny za narrację, czyli po prostu był w roli narratora. I w końcu przyszła pora na segment z przedstawieniem, które było trzyaktowe wraz z pracami uczestników, które wypadły bardzo dobrze według mnie pod względem konstrukcji oraz scenariusza, a bardziej połączenia tego wszystkiego wraz z płynnym przejściem pomiędzy aktami, a także ze względu na umiejętności dubbingowe uczestników. I muszę przyznać, Ola Adamska w roli księżniczki przy przedstawieniu wypadła idealnie. W mojej ocenie przedstawienie wyszło naprawdę bardzo dobrze. Niestety, jak wspomniałem nieco wcześniej, ktoś musiał odpaść w pierwszym odcinku, a odpadli Ania i Krzysztof. Mimo tego tutaj jest duży plusik względem poprzednich sezonów, oczywiście z wyjątkiem pierwszego, a mianowicie otrzymanie upominków w ramach pocieszenia. Miły gest ze strony TVN-u. Co będzie w drugim odcinku? Mianowicie w drugim odcinku uczestnicy będą mieć za zadanie zbudować fontannę, co wydaje się być bardzo ciekawym zadaniem. Jestem ciekaw, w jakim mieście to się wydarzy. No i chyba patrząc na to wszystko, zapewne w tym odcinku nie odpadnie żadna z par, ale to oczywiście przekonamy się dopiero w niedzielę 1 grudnia o godzinie 19:30 na antenie telewizyjnej TVN. Dla tych, którzy nie mogli obejrzeć pełnego odcinka, to nie martwcie się, otóż już w najbliższą sobotę 30 listopada na antenie telewizyjnej TVN7 zostanie wyemitowana powtórka pierwszego odcinka o godzinie 14:45. Dla tych, którzy nie oglądają telewizji, no to również ten odcinek jest dostępny na dwóch platformach streamingowych, player.pl oraz Max. W mojej ocenie początek piątego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters pod tytułem Kierunek Polska wypadł bardzo dobrze. Skład jurorów mam wrażenie, że jest całkiem dobrze dobrany. Pola Lisowicz jako główna jurorka spisuje się tutaj naprawdę bardzo dobrze z tego względu, że ma bardzo dużo doświadczenia, z tego względu, że jest projektantką LEGO, a Ola Adamska jako dodatkowa jurorka też muszę przyznać spisuje się całkiem dobrze, jak na babski duet przystało, wypadło to bardzo dobrze. Niestety w tej dużej beczce miodu jest chochla dziegciu, a niestety zostały wprowadzone pewnego rodzaju zmiany, które są regresywne. Na start zaczniemy od ilości zadań, gdyż zapewne na odcinek będzie tylko jedno zadanie, gdzie głównie były tylko dwa zadania, ale to też się wiąże z drugą regresywną zmianą, a mianowicie skrócenie czasu odcinka z dotychczasowych około 60 minut na około 40, a wliczając w to reklamy telewizyjne, to oczywiście z około 90 minut na około 60. A trzecią zmianą, taką regresywną, jest brak licznika, z ilu elementów zostały zbudowane dane konstrukcje uczestników. Oczywiście mała taka zmiana regresywna, gdzie mało kto zwróci na to uwagę, ale mimo wszystko fajnie byłoby wiedzieć, ile zostało elementów wykorzystanych. Zabrakło również tutaj charakterystycznej rzeczy, mianowicie głównego wyróżnienia, czyli kto zwyciężył dane zadanie oraz też opcjonalnie jaki przywilej otrzymają przy okazji kolejnego odcinka bądź też zadania. I tutaj nie wiadomo, czy to jest jednorazowa sytuacja, czy tak ma być przez cały piąty sezon. Mimo wszystko jest to rzecz, która może się bardzo rzucać w oczy. Mimo tego przeczuwam, że piąty sezon LEGO Masters Polska może odnieść pewnego rodzaju sukces, oczywiście po sławetnym czwartym sezonie, który zgromadził przed telewizorami około, a nawet niecałe 400 tysięcy widzów średnio na odcinek. Jednakże jest to zbyt wcześnie, żeby o tym mówić, a trzeba oczywiście troszeczkę poczekać do momentu opublikowania wyników oglądalności pierwszych odcinków na platformie Wirtualne Media. A jeżeli coś będzie wiadome w tym temacie, to oczywiście dam wam znać w odcinkach Brick Paper. A wy jak oceniacie pierwszy odcinek piątego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters pod tytułem Kierunek Polska? Czy taka forma przypadła wam do gustu? Sekcja komentarzy należy do was. Zapraszam was również na serwer na Discordzie Brick Ekipa, gdzie są fajni ludzie, fajni twórcy, miła atmosfera. Jeszcze raz link w opisie i wbijajcie. A tymczasem to wszystko, co przygotowałem w tym odcinku i widzimy się już w sobotę albo w niedzielę w kolejnym odcinku Brick Paper, a także za równy tydzień w kolejnym odcinku, gdzie będę omawiał drugi odcinek piątego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters. Do zobaczenia.